Buongiorno, benvenuti al corso Język Włoski krok po kroku by Agnieszka Kasprzycka. Oggi vi invito alla lezione intitolata Dove è? Dove è, czyli gdzie jest. Tematem dzisiejszej lekcji jest odpowiedź na pytanie dove è, czyli gdzie jest. Na poprzednich lekcjach nauczyliśmy się domu, słownictwa związanego z domem, z pokojami, z pomieszczeniami, z meblami. Na ostatniej lekcji poznaliśmy czynności, które możemy wykonywać właśnie będąc w domu. A dzisiaj spróbujemy nauczyć się odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest, czyli umiejscowić przedmiot. Żeby opisać na przykład nasz pokój, musimy umieć powiedzieć, gdzie coś jest, czyli znać wyrażenia, znać okoliczniki miejsca. E allora sì, oggi impariamo a descrivere, non so, una stanza dicendo dove è la poltrona, dov'è il divano, dove si trovano alcuni oggetti. Żeby umieć to powiedzieć, potrzebujemy wyrażeń właśnie okoliczników miejsca. I oto one. Vicino, blisko. Vicino a, blisko czegoś. I tutaj właśnie podaję Wam te wyrażenia, okoliczniki miejsca z przyimkami, które są po nich, jeżeli takowe są. Dobrze jest uczyć się razem z nimi, ponieważ będziemy ich potrzebować, żeby wyrazić, żeby ładnie zbudować zdanie. Jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś nas zapyta, dove abiti, gdzie mieszkasz? I chcemy powiedzieć blisko, to powiemy po prostu vicino. Ale jeżeli będziemy chcieli powiedzieć blisko poczty, blisko stacji, no to już musimy powiedzieć vicino a i potem ten rzeczownik, punkt odniesienia naszego vicino alla posta, vicino alla stazione. Dlatego dobrze uczyć się całych tych wyrażeń razem z przyimkami, bo one przecież nigdy nie są takie proste. Czyli vicino a blisko, accanto a obok, intorno a wokół, davanti a przed, di fronte a naprzeciw.
A destra di, na prawo od. I tak samo, samo na prawo to będzie oczywiście a destra, ale na prawo od czegoś to już potrzebujemy a destra di. A sinistra di, na lewo od. Lontano da, daleko od. Wcześniej było vicino a, blisko, lontano da, daleko. Jeżeli jest tylko oczywiście to możliwe, to dobrze jest uczyć się przeciwieństwami. Sotto, pod, sopra, nad. Mieliśmy davanti, davanti a, przed, dietro, za, su, na, tra i fra, między, między, pomiędzy. Tra lub fra zawsze są synonimami, zawsze możemy zamiennie je zastosować. Dentro, wewnątrz, in, w. Dentro lub in, w, wewnątrz. To są te najważniejsze wyrażenia, które warto znać, żeby móc określić położenie, określić miejsce. Pamiętajmy, że kiedy mamy vicino a czy a destra di, to te przyimki, które są na końcu tego wyrażenia, skoro po nich będzie rzeczownik poprzedzony rodzajnikiem, to te przyimki potrzebujemy połączyć. Na przykład vicino a i potem będziemy mieć il tavolo, no to a plus il połączy nam się w al, tak? A plus la, alla, a plus la, a plus i, ai i tak dalej. Pamiętajmy, że w kursie Język włoski krok po kroku są oddzielne lekcje poświęcone prepozycjoni, czyli przyimkom, więc zapraszam do powrotu do tych lekcji. Nie chciałabym temu poświęcać teraz czasu. Także zapraszam do tych lekcji poświęconych prepozycjoni. Ed adesso cerchiamo di descrivere le stanze, sì? Próbujemy teraz opisywać pokoje, używając nowo poznanych wyrażeń. Il divano è davanti al televisore, czyli kanapa jest przed telewizorem. Davanti a, przed, il televisore, łączy nam się w davanti al televisore. Il tavolino è tra il divano e il televisore. Stolik jest między kanapą a telewizorem. Tra, między. La finestra è a destra del divano. Okno jest na prawo od kanapy. A destra di, na prawo od, il divano, a destra del divano.
Il televisore è sulla parete. Telewizor jest na ścianie. Su to jest na, la parete, sulla parete. Il tappeto è sotto il tavolino. Dywan jest pod stolikiem. Sotto, pod. I cuscini sono sul divano. Poduszki są na kanapie. Su plus il, sul divano. La pianta è vicina alla porta. Roślina jest blisko drzwi. Vicino a, blisko, vicina alla porta, blisko drzwi. La statuetta è sulla mensola. Figurka jest na półce. Su, na. Ed adesso la camera da letto. L'armadio è di fronte alla finestra. Szafa jest naprzeciw okna. Di fronte a, naprzeciw, di fronte alla finestra. I quadri sono sopra il letto. Obrazy są nad łóżkiem. Sopra, nad. I vestiti sono dentro l'armadio. Ubrania są w szafie. Dentro. E adesso lo studio. Il computer è sulla scrivania. Komputer jest na biurku. Su łączymy z la scrivania, sulla scrivania. La pianta è lontano dalla finestra. Roślina jest daleko od okna. Lontano da plus la finestra, lontano dalla finestra. I quadri sono sulla parete. Obrazy są na ścianie. Na, czyli su. E adesso la sala da pranzo. Mamy teraz jadalnię. Le sedie sono intorno al tavolo. Krzesła są wokół stołu. Intorno a, wokół. Ale to samo zdanie możemy zacząć mówiąc od okolicznika miejsca, czyli od intorno al tavolo, i jeżeli zaczniemy zdanie właśnie od okolicznika miejsca, to nie możemy powiedzieć intorno al tavolo sono. Musimy powiedzieć intorno al tavolo ci sono le sedie.
Wyrażenie ci sono, są, znajdują się. Używamy tego w sytuacji, kiedy właśnie wskazujemy na miejsce, ale zdanie zaczynamy od okolicznika miejsca, jak w tym przypadku. Intorno al tavolo ci sono le sedie. Wokół stołu są, znajdują się krzesła. Il quadro è sopra il comò. Obraz jest nad komodą. I znowu to samo zdanie możemy zacząć od sopra il comò, nad komodą jest, znajduje się obraz, więc przed orzeczeniem, przed czasownikiem musimy wstawić partykułę ci, no, która tutaj w liczbie pojedynczej z czasownikiem e nam się skróci do c'è i powiemy sopra il comò c'è il quadro. Nad komodą jest obraz. Pamiętajmy, jeżeli zdanie zaczynamy od okolicznika miejsca, to potem jest, znajduje się, są, znajdują się, c'è bądź ci sono. La finestra è dietro il tavolo. Okno jest za stołem. I to samo dietro il tavolo c'è la finestra. Za stołem jest okno. I piatti sono sul tavolo. Talerze są na stole. Sul tavolo ci sono i piatti. Na stole znajdują się talerze. Tanta gente sui balconi. Dużo ludzi jest na balkonach. Sui balconi c'è tanta gente. Na balkonach jest dużo ludzi. La bicicletta è davanti al garage. Rower jest przed garażem. Davanti al garage c'è la bicicletta. Przed garażem jest rower. Tak, mam nadzieję, że wszystkie okoliczniki miejsca są jasne. Teraz pora się ich nauczyć i wykorzystać do opisu tego pokoju. Adesso cercate voi, cercate di descrivere la stanza. Potete scrivere sotto la lezione nei commenti, możecie pisać pod lekcją w komentarzach le vostre frasi, i vostri esempi. Come possiamo descrivere questa stanza? Dov'è la lampada? Dov'è il quadro? Dov'è l'orologio? Dov'è la pianta? Dove sono i libri? Cercate di descrivere la foto, la stanza. Spróbujcie opisać to zdjęcie, ten pokój, używając wyrażeń nowo poznanych okoliczników miejsca.
Zapraszam na stronę www.lalalingua.pl, gdzie możecie zaopatrzyć się w zeszyty ćwiczeń i ćwiczyć na podstawie różnorodnych, bardzo ciekawych zadań język włoski. Na stronie w zakładce YouTube znajdziecie odnośnik do lekcji kursu Język włoski krok po kroku, tak więc wszystko znajdziecie w jednym miejscu i na pewno nie ominiecie żadnej lekcji. Są tam też również notatki z lekcji, które mogą się przydać w uczestniczeniu aktywnym i efektywnym naszych lekcji. E grazie per oggi. Vi invito a seguirmi su Facebook, Instagram, Twitter e soprattutto su YouTube durante le lezioni del corso Język włoski krok po kroku. Grazie per oggi, arrivederci, ciao ciao!